Po lewej stronie widzą Państwo plac, a za nim tylną elewację budynku Zespołu Szkół Ogólnokształcących. Natomiast po prawej stronie mamy zabudowania górnośląskich browarów, gdzie już na początku lat siedemdziesiątych ubiegłego wieku rozpoczęto produkcję Coca-Coli. Tu trzeba uzupełnić tekst o Coca-Coli i Edwardzie Gierku. Początki liceum sięgają tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Wtedy władze Zabrza zwróciły się do Berlina, do ministra nauki, sztuki i oświecenia publicznego z prośbą o dofinansowanie budowy szkoły. Jej projekt wykonał znany na Śląsku architekt Karl Schmidt. Postawiono ją na placu, na którym wcześniej handlowano drewnem. Nowa szkoła mogła pomieścić tysiąc dwieście uczniów i była podzielona na część żeńską i męską. Jej patronem był Tomasz Szczeponik, działacz mniejszości niemieckiej na polskim Górnym Śląsku. Dlatego szkoła była nazywana Szczeponik-Schule. Po wojnie w budynku mieściło się pierwsze liceum. Aż do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku szkole patronował sam Włodzimierz Ilicz Lenin. Budynek szkoły jest zdobiony rzeźbami nieznanego na razie autorstwa. Tekst zostanie uzupełniony. Za szkołą proszę skręcić w lewo. Będzie to ponownie ulica Wandy. Nią wrócimy do przejścia podziemnego. Dojście tam zajmie nam kilka minut.